Dramat. Prezydent Nawrocki złapany na gorącym uczynku. Gościnny występ prezydenta Karola Nawrockiego w kanale Zero miał być poważną sesją pytań i odpowiedzi z widzami, poświęconą trudnym tematom politycznym. Tymczasem, zanim odebrano pierwszy telefon, doszło do absolutnie niespodziewanej interwencji, która rozśmieszyła widzów i zdemaskowała ukryte mechanizmy władzy w Pałacu Prezydenckim. Wszystko zaczęło się od niewinnej wiadomości przekazanej przez Krzysztofa Stanowskiego. Okazało się, że pierwsza dama Marta Nawrocka ogląda transmisję i, co szokujące, udzieliła swojemu mężowi publicznej reprymendy w kwestii jego wyglądu. Co dokładnie powiedziała do słuchawki, zmuszając prezydenta do natychmiastowej reakcji? I czy humorystyczne pytanie prezydenta, kto rządzi w tym kraju, skrywa w sobie ziarno prawdy o tym, jak pierwsza dama kontroluje wizerunek głowy państwa? Zanurzamy się w kulisy najzabawniejszego, ale i najbardziej szczerego momentu w polskiej polityce ostatnich miesięcy. Prezydent Karol Nawrocki ponownie gościł w cieszącym się dużą popularnością kanale Zero, co samo w sobie jest strategicznym posunięciem wizerunkowym, mającym na celu bezpośrednią komunikację z elektoratem pozamainstreamowym. Tym razem format wywiadu przewidywał, że prezydent będzie odpowiadał na pytania zadawane na żywo przez widzów. To wymagało od niego maksymalnej koncentracji i gotowości na trudne, politycznie naładowane pytania, być może w nawiązaniu do kontrowersyjnego weta ustawy łańcuchowej czy debaty demograficznej. Prezydent pojawił się w studiu w klasycznym, nienagannym stroju, białej koszuli i granatowym garniturze, co miało symbolizować profesjonalizm i powagę urzędu. Kiedy prezydent zajął już miejsce przed kamerami, a transmisja się rozpoczęła, wszystko szło zgodnie z protokołem. Jednak zanim Krzysztof Stanowski zdążył odebrać pierwszy telefon od widza, wydarzyło się coś niecodziennego i całkowicie poza scenariuszem. Prowadzący nagle przerwał wstęp. Stanowski, z miną pełną rozbawienia i zaskoczenia, przekazał prezydentowi istotną wiadomość od jego małżonki. To był moment, w którym polityczny protokół zderzył się z rzeczywistością życia małżeńskiego. Okazało się, że pierwsza dama Marta Nawrocka ogląda transmisję na żywo. Ale zamiast wysłać wspierającego SMS-a, zdecydowała się na interwencję wizerunkową poprzez kanał komunikacji prowadzącego. Gospodarz programu ujawnił treść wiadomości, ku ogólnemu zdziwieniu prezydenta, ogląda nas pierwsza dama. Poprosiła, żeby poprawił pan sobie koszulę, bo się źle układa. Ten krótki, ale niezwykle celny komunikat od razu wyjaśnił, kto w Pałacu Prezydenckim sprawuje faktyczną kontrolę nad wizerunkiem, nawet w momentach najwyższej oficjalności. Prezydent Karol Nawrocki, postawiony w tak niezręcznej, choć zabawnej sytuacji, zareagował natychmiast, ale z dużą dozą autoironii. Zanim poprawił koszulę, musiał przetrawić, że jego żona ma bezpośredni kanał komunikacji z prowadzącym audycję, omijając prezydenta.
Macie kontakt z moją żoną, panie redaktorze? To było pierwsze zaskoczone pytanie prezydenta, które rozładowało napięcie. Następnie prezydent przeszedł do riposty, która stała się natychmiastowym wiralem i humorystycznym podsumowaniem sytuacji, kto rządzi w tym kraju. Moja żona nadaje słuchawkę do Stanowskiego. To zdanie, wypowiedziane w żartobliwym tonie, jest jednocześnie komentarzem do potęgi i wpływu pierwszej damy na publiczny wizerunek głowy państwa. Sytuacja ta, choć zabawna, stanowiła potwierdzenie wcześniejszych analiz stylistów i ekspertów od wizerunku, którzy często zwracali uwagę na to, że styl Marty Nawrockiej jest nieskazitelny, a ona sama jest niezwykle świadoma roli wizerunku w polityce. Ten niespodziewany incydent rzuca nowe światło na dynamiczne relacje w parze prezydenckiej. Pokazuje on, że w domu Nawrockich zasady dress code'u i dbałość o detale wizerunkowe są traktowane niezwykle poważnie do tego stopnia, że drobiazg taki jak źle układająca się koszula prezydenta jest na tyle ważny, by przerwać transmisję na żywo w ogólnopolskim kanale internetowym. W szerszym kontekście politycznym, ten moment stał się dowodem na autentyczność prezydenta i jego żony, mimo że są na świeczniku, pozostają ludźmi, u których w domu panują normalne, małżeńskie relacje, gdzie żona dba o wizerunek męża. Jednak analitycy wizerunku muszą wziąć pod uwagę, że ten moment może być również interpretowany jako strategiczne zagranie mające na celu humanizację prezydenta Nawrockiego. Pokazanie, że jest on kontrolowany w sprawach osobistych przez silną żonę, łagodzi jego wizerunek twardego polityka podejmującego kontrowersyjne decyzje, np. weto. Marta Nawrocka, która jest często krytykowana za płaską elegancję i niewidzialność w polityce, tym jednym komunikatem zyskała natychmiastową rozpoznawalność i sympatię jako kobieta, która trzyma swojego męża pod kontrolą, nawet gdy ten rozmawia z narodem. Jej interwencja jest dowodem na to, że jej wpływ jest cichy, ale niezwykle skuteczny. Ten incydent stał się więc nie tylko anegdotą, ale i ważnym elementem strategii PR pary prezydenckiej. Zatem, czy to humorystyczne upomnienie prezydenta na wizji przez Martę Nawrocką jest dowodem na to, że pierwsza dama jest ukrytą, silną ręką w pałacu prezydenckim, sprawującą kontrolę nad wizerunkiem, a nawet agendą męża? Czy prezydent, zadając pytanie, kto rządzi w tym kraju, celowo użył humoru, by zdemaskować, a jednocześnie zaakceptować dominującą rolę żony w sprawach wizerunku? I czy ten akt kontroli koszuli zdoła ocieplić wizerunek prezydenta Nawrockiego, który zmaga się z krytyką po kontrowersyjnych decyzjach politycznych? Podzielcie się swoimi opiniami i komentarzami na ten wyjątkowy, telewizyjny moment.